Własne rzeczy. To jest odcinek na kanał 2023. Czyli zobaczmy rzeczy, bo co się udało dostać. Czyli tutaj mam pierwsze rzecz, czyli Badar WW. To taki Jezus, to jest batonik chyba. To tutaj mam fruit candy. Guma owocowa smaku. To jest jakąś six strips, tak. Co ja mam dalej? Asysta gotowa. Kaska 90 G. Co ja mam dalej? Lawrence Candy Castle Sticks. To są są bez kosotów. To mam chyba dwie łaski. Chyba że tak, to mamy co dalej damy. Kanapka na z kremem mlecznym od Wadowice. Wadowice. Bra. Co mam dalej? Co robi ready? Zero sztuki. Czyli teraz my zaraz się piszę. To tak. A co tutaj mamy dalej? Przesuniemy te rzeczy tutaj. Tutaj mamy zaś mega, mega rzeźki kakaowe. Gobrany. To taki batonika w ogóle. Tutaj za Harry Potter. Coś za kazało, że mogę tą figurkę Wiktora by się w ogóle zgodził chyba. Tutaj mamy Happy Easter Mix Jolly, czyli znak sekundowy. Taki tam. I co mamy dalej? Jest soki X, Paska XL. Żelki owocowe z wzbogacone witaminami. Zawiera sok owocowe witaminy. Owocowe soczyste i nazywane. To mamy Haribo Tutti Frutti. 20. Jest taka paka. Haribo smak radości. Bez sztucznych barwników dla dzieci i dorosłych.
A co tutaj mam dalej? Została rzecz. Fruit Sweet Candy. Jest guma owocowa o smaku mango. Tak. Ostatnia z tych rzeczy to Knoppers. Wafelek mleczno-orzechowy. Nadziewany warstwą czekoladową. To było na tyle. W dzisiejszym odcinku pokazałem wam, że dostałem włosy z Wielkanocy 2023. I jeszcze z końcem epizodu chciałem poinformować, co w ogóle jeszcze dostałem. To jest to no to M I M X G N S czy w ogóle tak robi? Tak w ogóle to jak w ogóle działa? Tutaj mamy też 100 zł na dobrą Polski papierowo. No to jest dostałem co to się otwiera. Śledzone chyba gumką. Śledzone chyba jest gumką. Chyba że tak, proszę zobaczyć. To jest czekoladowy zając z Insosycy Apol Krawicz Kroznowski Kaska 5 no Skymer Iso Babuiso PL. Też dostałem takie też papierowe 100 złotych. A to już co dostałem? No tak.